W poprzednim odcineczku właśnie ten wilk Borys nas uratował, moi drodzy. Ale czy tak było? W sumie zaprowadził nas do jakiejś kanciapy, a my po prostu lecimy dalej. Ja jestem DeeLey, zapraszam was do Bendy and the Ink Machine! I generalnie nie wiem, gdzie jesteśmy. Ciuchy. Mam nadzieję, że ma założone jakieś ciuszki na sobie. Dobra, on się tutaj dobrze bawi. Ja sobie odwiedzę toaletę, w toalecie oczywiście. Tusz, no niezmiennie. Okej. Tutaj też mogę wejść? Ej, ale tam jest puszeczka, to ja powinienem tam móc wejść. No dobra, no mniejsza z tym. No ewidentnie nie możemy tam wejść. No to lecimy po prostu do Borysa, wilka, który nas uratował. Pogadajmy z nim. No generalnie ma vibe, nie? Chilluję sobie. Okej, tipa znalazłem, że muszę znaleźć 3 zupki. Ale generalnie dalej mi to nie daje spokoju, bo Borys był martwy, z kościami na wierzchu i po prostu przyszedł do nas, tak? No ale jak ja mam się tam dostać? Do cholery jasnej, no ludzie. Dobra, Borysie. Mam zupki dla ciebie, no. Aha, muszę ci jeszcze ugotować, no tak. Już, przyjaciele?
Here you go.
No ale jedz to! Jezu, ale on ma vibe, naprawdę, on się gibie, nie? Dęsi. Ej, on idzie mi wpieprzyć chyba.
Don't wander off.
Dobra, na razie nie jem tych zupek, bo nie ma sensu jakby. Ja tu miałem się Aha, dobra, ja tu automatycznie sam... Znaczy, Borys, dziwnie się czuję z tobą.
Looks like it's really dark up ahead. Let's find some light.
Borys, ja się ciebie boję. Idź przodem. Aha, dobra, nie no, ja mam ci świecić. No w sumie logiczne, nie?
Don't be scared, Boris. But keep the light near you so you don't get lost.
No, wydaje mi się, że Borys się nie boi jakby, nie? Jakby Borys chyba tu nas przyciągnął jakoś, tak? Każdą zupkę muszę zjeść. Nie ma, że nie.
Borys. Chciałem zapytać, czy ty to słyszałeś.
Did you hear that?
Ale Borys chyba jest niemową.
Yeah, me either.
Generalnie co się dziwić, po takim traumatycznym przeżyciu, co on przeżył, że był, jakby wiecie, wilkiem bez kości przez chwilę, no to...
Another dead end. I don't see any other way through.
Ja też bym chyba taki był jak Borys.
You got any ideas, Boris?
Ja. A. Czyli muszę czekać, aż Borys mi otworzy. Okej, dobra, Borysowi trochę zajęło to. Ale gdzie my w takim razie teraz idziemy? Gdzie my w ogóle się przemieszczamy? Okej. I czym Borys tak naprawdę jest? Heavenly Toy. Heavenly.
Wow. I don't remember any of this.
Może dlatego, że ciebie tu nigdy nie było, co? Tutaj mamy kolejną skrytkę jakby, czyli będziemy się ukrywali raczej w tym chapterze. I dlaczego Borys jest dobry? Okej. Nie byłem pewny przez chwilę, czy mi się to wydawało. No i chyba mamy w ogóle pierwszego przeciwnika takiego w tym chapterze, którym będzie.
Gotta be a way through.
A o kim mówię? A no właśnie o tej, jakie było? Angel.
I don't be seeing what the big deal is. So what if I went and painted some of those bendy dolls with a crooked smile? That's sure no reason for Mr. Drew to be flying off the handle at me. And if he really wants to be so helpful, he could be telling me what I'm to be doing with this warehouse I got full of that angel whatchamacallit. Not a scrap of that mess be selling. They'd probably have to melt it all down to be rid of it all.
Wy widzicie te szafeczki wiszące właśnie jakby, nie? Jakby... Mogę je przesunąć? Nie, nie mogę ich przesunąć. No dobra, no to po prostu pójdziemy. Lootbox znaczy otwarte, ale nic w nich nie ma. Dobra, czyli generalnie muszę iść włączyć prąd, tak? Przesunąć tak jakby. Tu będzie potwór, ja już to wiem. Tam będzie potwór, ja to bardzo dobrze już wiem. Na górze coś powinno być jeszcze. Tym bardziej, że prąd ewidentnie mi przechodzi tutaj, ale tutaj już nie bardzo. Tutaj misiu i tutaj, i tutaj. Cóż, mi łeb nie uwaliło. Chociaż teraz mam to i to odblokowane. Teoretycznie, nie wiem po co. No.
I'm the cutest little angel sent from above, and I know just how to swing. I got a bright little halo and I'm filled with love.
I'm Alice Angel. I'm the hit of the party, I'm the belle of the ball. I'm the toast of every town. Just one little dance and I know you'll fall. Alice Angel. I ain't no flower, I'm a coffee dish. And oh boy, can this girl sing. This gal can grant your every wish.
What the fuck? Co to było?
I see you there.
Widzę cię tam.
A new fly in my endless web. Come along now. Let's see if you're worthy to walk with angels.
Oho. Angels. Alice Angels. Okej. Czyli kolejna popaprana osóbka, która będzie się z nami bawiła. Jak widzicie, ma fetysz pająka i nici, a ja jestem jej, no właśnie jak to nazwałem, muszką w nieskończonej sieci. Idę do demonów. Ja się dobrze bawię z demonami. To tak potrafi? Ja. No dobra, no ale jako że z demonami się dobrze bawię, to Joe Drew.
There's nothing wrong with dreaming. Wishing for the impossible is just human nature. That's how I got started. Just a pencil and a dream. We all want everything, without even having to lift a finger. They say you just have to believe. Belief can make you succeed. Belief can make you rich. Belief can make you powerful. Why, with enough belief, you can even cheat death itself. Now that is a beautiful and positively silly thought.
No i powiedział to właśnie bogacz, no i to jest ciekawe. Czy to w ogóle miało jakieś znaczenie, co ja wybiorę, czy demony, czy angele? Jedna rzecz mnie nauczyła. Nauczyło mnie właśnie tego. The Forest, Sons of the Forest dokładnie. Fight Demons, pamiętajcie moje... Dobra, trochę się zląkłem, nie będę ukrywał.
Boris! Oh, you scared me to death. Don't suppose you found anything we can use to protect ourselves with. This will do.
Przepraszam, Borysie, ja nie chciałem. Kurw, ale teraz się wystraszyłem trochę, no. Przepraszam, Borysie, ja nie chciałem, naprawdę. Uratowałeś mnie, a ja się zacząłem klepać. Ty, ale w sumie fajne maskotki nawet. Ja bym chciał taką maskotkę nawet, fajna. Postawiłbym sobie ją gdzieś na biureczku. I by sobie stała i patrzała, jak sobie gram.
Looks like to open this, we're gonna need to throw two levers at once. You get this one. I'll find the other.
No, oczywiście, Borysie. Ty masz taryfę ulgową, bo mnie uratowałeś, tak? Ale... Kurde, co to z... Jakie głupie straszaki.
All right, let's go over this again. If the pressure goes over 45, I screw the safety bolt in tighter, right?
No, for the last time, you do that, you blow every pipe in this place. If it reaches 45, you unhook the safety switch.
You sure? You know, this sounds harder than comparing earwax to beeswax.
Look, it's not that difficult. Just keep an eye on the gauge.
Look, pal, if you think I'm doing my job and yours, I'm out of here.
Z jakieś maszyny jeszcze tutaj są. No dobra, czy to był właśnie ten ink machine? Czy mi się wydawało teraz? Chyba to był ink machine, moi drodzy. No dobra, nic. My musimy lecieć po prostu dalej. No nic, chyba ja tutaj jeszcze nie powinienem iść w tą stronę. Dlatego ja po prostu pójdę tam, gdzie te kable mnie prowadziły. A one mnie prowadziły właśnie o tutaj. Dlaczego tu jest wentylacja na ziemi rozwalona? Ajajajaj. Ła! No ile hitów, chłopie, ty jesteś! Ja muszę zupkę zjeść! Borys, ty się nie przejmuj, ty stój po prostu i patrz, jak mnie klepią, no. Ty się nie bój, Borys, naprawdę. Ja wytrzymały jestem. Gnoju, nie uratowałeś mnie. Znaczy uratowałeś mnie, ale mało. Znaczy nie, no uratowałeś mnie dużo, nie będę cię już bił, naprawdę. Obiecuję. Choo-choo Charles!
You're so interesting. So different.
Czy ta laska się mi przygląda cały czas gdzieś?
I have to say, I'm an instant fan. Looks like you've got a date with an angel.
Randka z aniołem, mówisz?
Come to me now. Level 9.
Dobra!
Just follow the screams.
No, zazdrosny. O, no nie musisz być zazdrosny, stary, no. Ja mam to coś, tak? To, że mnie uratowałeś, nie znaczy, że my przyjaciele będziemy, tak? Ja się założę, że ty mnie zabijesz kiedyś. A to jest po dziewiąte?
Come on, step out of your cage.
Tak, to jest dziewiąte. Dobra, chodź tu.
There's a whole twisted World out here.
Dobra, idziemy wpierw w Explore, nie ma co lecieć, raszować się te gierki. Tutaj prawdopodobnie się będę mógł dostać, jak dostanę siekierkę, ale siekierki jeszcze nie mam, więc się tam nie dostanę teraz. A Borys sobie poszedł w pizdu daleko. M. Borys sobie poszedł, zostawił mnie. Ale dał mi przynajmniej pipe'a, tak? A myślałem, że przeskoczę, ale nie przeskoczę jednak. Co tutaj jest?
These blasted elevators.
Thomas Connell.
Sometimes they open, sometimes they don't. Sometimes they come, sometimes they keep on going to hell and back. I keep telling these people, if Mr. Joey Drew keeps cutting corners like this, someone's sure to end up falling to their death. And it sure ain't gonna be me. I'm taking the stairs.
Nie mogę się skryć w czymś takim, więc no ciekawie. Dużo w ogóle tych skrytek tutaj, naprawdę, bardzo dużo ich jest. Dobra, Borysie. Zostaliśmy zaproszeni na randkę. A przynajmniej ja zostałem. Borys! Ty szatanie, zwolnij! To... Borys? Borys? Borys, co tu się wyprawia?
Look around. It took so many of them to make me so beautiful. Anything less than perfect was left behind. I had to do it. She made me.
Ona cię stworzyła, mówisz?
Who would have thought? Me having lunch with Joey Drew. Apparently times are tougher than I thought. For a moment there, I thought I'd be stuck with the check. But I gotta say, he wasn't at all what I expected. Quite the charmer. He even called me Alice. I liked it.
Alice. Ja nie mam pojęcia, co się teraz dzieje w głowie Borysa, naprawdę, widząc to wszystko, patrząc na samego siebie, który jest martwy. No dobra, po prostu lecimy tu, gdzie mi się drzwi otworzyły, ale Borys, naprawdę, szkoda mi go aż. Jaki nosek jej dorobiłem. Widzę, że ostra z ciebie laska.
Now we come to the question. Do I kill you? Do I tear you apart to my heart's delight? The choices of the beautiful are unbearable. How's a girl to choose? <laughs> Take this little freak, for instance. He crawled in here, trailing his tainted ink to my door. It could have touched me. It could have pulled me back. Do you know what it's like living in the dark puddles?
Dark Puddles?
It's a buzzing, screaming well of voices.
Oh yeah.
Bits of your mind swimming like fish in a bowl. The first time I was born from its inky womb, I was a wiggling, pussing, shapeless slug. The second time, well, it made me an angel. I will not let the demon touch me again. I'm so close now. So almost perfect. <sighs>
Laska, ty masz aureolkę i rogi demona.
Yes, I will spare you. For now. Better yet, I'll even let you ascend and leave this place. If you will do a few eensy weensy little favors for me first. Return to the lift, my little errand boy. We have work to do.
Okej. Widzę, że aniołek lubi się zabawiać troszkę. Czy to teraz zacznie na mnie spadać wszystko i zabijać? Panie Borysie, wilku! Wilku! Gdzie jesteś, Borysie? Czyli generalnie jest ich ogólnie wiele więcej. I generalnie wilk, Borys.
My machines are hungry. Gather me some spare parts.
Aha. Czyli teraz jesteśmy chłopcy na posyłki od pani Alice Angel.
There are so few rules to our world now. So little choice. But there is one rule we all know and respect down here. Beware the ink demon. Stay out in the open for too long and he will find you. For if you see him, you'd better hide. If you don't, well, I enjoyed our date. Now, let us begin our work.
Okej, czyli generalnie nasz aniołek nam przekazał teraz ważne wieści, że jak zobaczymy demona, musimy się schować. Tylko gdzie ja się tu schowam, jak tu nie ma gdzie się chować? A po tej klatce schodowej to ja idę już godzinę praktycznie, więc... Dobra, to nie działa, ja muszę znaleźć jakieś gearboxy, ale raczej geary. Czy to mnie zamknie? To wygląda jak to z Outlasta. Dobra, tutaj też jest w połowie wszystko. Oj, a tutaj... Tutaj mamy za dużo. Ojejku, dobra, to co teraz? Nie no, nie no, taki to ja nie potrzebuję, tak? Te będę potrzebował za 10 godzin dopiero i będę musiał wtedy wrócić po to. Proszę, by byłbym trafił akurat. No i dziwne, o tego na hita zabiłem, a tamtego nie. Ale ja chyba nadaremno wchodziłem tutaj na tą górę teraz, bo generalnie nie mam co tutaj zrobić. Ale przynajmniej wiem, że chyba z tym coś będzie do roboty. Najgorsze jest to, że ja teraz będę musiał schodzić cały czas. Okej, muzyczka bardzo fajna, bardzo przyjemna, ale... Co ja mam dalej zrobić? Ja naprawdę nie mam żadnego pojęcia. Borys czeka w windzie, Borys mi nie pomoże. Jak ja bym miał wchodzić po tylu schodach?
Have you met him? The Ink Demon. They say he hears everything.
No to tak chyba cię kłamali.
Every creak of the floor, every rustle of paper. I wouldn't run so fast if I were you. You never know what will draw him in.
Aha, to nie był ten demon nawet. Boże. Ja pierdzielę, naprawdę. To są gearboxy.
Ah, that should be plenty. Return them to me.
Ja pierdzielę, mogłoby się poświetlać lepiej.
And try not to die on the way back.
Nothing in here.
O, w mordę, i to było naprawdę to całe. A ten blur chyba na następny odcineczek wyłączę, bo mnie tylko drażni.
Have you seen them? The swollen ones. They're just stuffed full of extra thick ink. It makes me sick. And yet, It's the perfect thing for keeping myself together. If you're gonna catch them, you'll have to learn to move quietly. Come back to my door. I have something that you'll need.
No to otwórz mi może, co? Czyli jestem chłopcem na posyłki od pani Demono Anioła. Na jakim poziomie? 11. Dobrze, ta winda jeszcze działa, tak, że po prostu sobie możemy po prostu pojeździć. Góra, dół, dobrze, że po prostu nasz Borys jeszcze z nami jest. To był dziwny dźwięk. Pyk, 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 pyk. Ale dziwadło.
Sickening.
Okej.
Oh, makes my skin crawl. But the task is done. Bring me back my equipment, please.
Pewnie, moja pani, już lecę do ciebie, pani Angel. Lecę do ciebie. Tylko poczekam na windę, dobra? Bo trochę ta winda jednak jedzie. I nie wiem, dlaczego akurat Borys mi zjeżdża na sam dół zawsze nią. Chyba trzeba go wytresować. Tego wilczka. Chociaż bardziej bym powiedział, że to jest Goofy albo piesek.
Once upon a time there was an angel, and she was beautiful and loved by all.
She was perfect. No matter what Joey says.
I ten chapter będzie tak wyglądał? Naprawdę, że będzie wyglądał tak, że ja będę po prostu biegał góra, dół, góra, dół, lewo, prawo, dół, góra, góra, dół, dół, lewo, prawo, B, A?
I'll make this simple. Look for valve panels. Turn the little wheels. Then bring me their power cores. Please don't make me regret sparing you.
To już wiem, gdzie mam iść.
I can always change my mind.
Okej. Naprawdę? Naprawdę? Dziewczyno, czy ciebie posrało? Czekajcie, jakby było można tak przyczepić to do Borysa i po prostu tak wiesz, przystawką do niego. Dobra, tu nic nie było. Dobra, to lecimy po prostu tam, no będziemy się zajmowali przepychaczką.
Power core. Tylko dlaczego ja go przepychaczką muszę zlać? Dobra no. O dziwo jakiś ręcz to nawet ma. Ja już tutaj byłem, to ja mniej więcej wiem, co gdzie jest. Już myślałem, że jeszcze żyję. Dobra, tu mi się to zgadzało. Czy power core tutaj coś będę musiał robić z tym jeszcze? Ale jak ja mam to teraz jakby zrobić w dół? Aha, to musi wpierw dojść do góry. Ja cię kręcę, no. No. Weź tego power cola. Ja pierdzielę, no ludzie, uspokójcie hormony.
You're quite the efficient little errand boy, aren't you?
Okej, dobra, teraz musimy iść to odłożyć do tej naszej pani Angel. Noż kurde, gościu! Nie, to nie było tu. Ja nie będę się pchał tam dalej, bo to sensu jakby nie ma. Ja tu przyszedłem w konkretnym celu, ja z tego celu konkretnego wychodzę teraz. I ja to idę odłożyć i będziemy kończyli ten odcineczek, bo on trochę już trwa. Przez to, że było trzeba myśleć. A myślenie to nie jest najprostsza rzecz, tak? Dlaczego ty nie możesz zostać w jednym miejscu, co? Borysie.
There was a time people knew my name. It's Alice Angel, they'd say. Feels like so long ago. But those days can come back. Dreams come true, Susie.
Suzy, dreams come true.
Dreams come true.
Czy ja bym powiedział? Nie, nie powiedziałbym. Mi się dzisiaj praca śniła, Boże. Ileż można?
You see those grinning demons? Let's remove them, shall we? I've got just the tool to make this even more enjoyable.
Enjoyable? Enjoyable? Moja siekiera! Ale moi drodzy, tą siekierą będziemy wojowali następny odcineczek, do którego was bardzo serdecznie będę zapraszał. Już niedługo, teraz trzymajcie się i hej!